Wita was Sebek Sebek oraz nasz specjalny
Matek, gramy kolejny mecz.
z serii.
I gra z kolegą.
Właśnie. To jest już ostatni filmik, jaki dzisiaj wrzucamy na YouTube. No to Mati.
Może jutro chyba też się pojawią filmy.
No zobaczymy, jak to będzie. Jutro od rana. Już jutro was informuję, że jutro już od 9 filmy idą w pełni. Znaczy może nie od 9, ale gdzieś tak do 10.
Nie no, trochę wyżej, nie? O 12 już powinny wchodzić.
Znaczy już u mnie wcześniej, bo...
Nie no, o 12 już chyba będą, nie? Nie wiadomo, bo może będzie rano wstaniesz, nie?
No to nie wiadomo, jak to będzie.
Zależy, no właśnie.
No to na pewno filmy będą gdzieś tak do 12.
Dobra, ja losuję.
No to losuj przy okazji już. Jutro będą filmy po prostu wcześniej. Malaga.
Hiszpania.
To nawet nie jest klub.
Co było pomiędzy? Wszystko z trudnymi, ale ten najlepszy.
Malaga, no Malaga. Teraz ja. Pewnie jakiś... Australia. O, tutaj gra Villa. No to mam stroje w ogóle. O, właśnie teraz takie czarne. Weź te czarne. Gramy...
Te.
Dobra.
Nie no dobra, czarne.
Graliśmy se mecz.
Treningowy.
Właśnie. I Mati przełamał się i wygra ze mną.
Ale nie wiem, nie pamiętam, ile tam było. Ale wiem, że wygrałem chyba.
3-2.
Aha, 3-2. No, jedną bramką.
Ale to zawsze jest zwycięstwo.
No.
Ciekawe, czy jak teraz mu pójdzie. David Villa, legendarny gracz Barcelony i Atletico Madryt. Kontra Mati. <laughs> Santa Cruz.
Matek.
Matek. Kurna, ja nie mogę się przyzwyczaić. Villa. A to Williams. Jeju, ju, ju. Ja wiedziałem, że jakiś takich... A ja już grałem tym zespołem w tej serii. Z Filipem Byby. Mody, moi, mody, mody, moi, moi, moi. Villa już załamany. Kameni. Czemu nie widzimy oczoły? Santa Cruz.
Co oni tam tańczyli? Widziałeś to?
Santa Cruz. Santa Cruz. Co ty, nogikiem mnie chciałeś?
Aha, ja wrzucałem. Ja wrzucałem, ja wrzucałem. Co oni?
Strzelaj, nie kombinuj.
Wiem, ja chciałem strzelać, a tu nagle...
Ty strzelaj wcześniej. O.
Co mu? Ja tu ciągle B naciskam, nie? B, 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 strzał, no.
Strzał. Campaccio. Santa Cruz.
Co mu?
Już oddał piłkę z wrażenia.
Villa. Ale ty jesteś taki... Jednak Villa to już widać, po co go Barcelona sprzedała. Jednak wyczerpał mu się kontrakt, ale no... Nie jest już takim w Fifie. Bynajmniej w Fifie nie jest już takim graczem happy. Jej. Przyczajka, nie? Mati, opowiedz jeszcze raz o swoich planach, bo to właśnie po to są te odcinki, żeby opowiadać o planach.
No, ja chcę
Villa!
nagrywać Farming Simulator 2015 na kanale Sebka. Oczywiście to pojawi się za miesiąc, dwa. To tak za szybko to nie będzie, bo jeszcze tego nie kupiłem.
Znaczy nie kupiliśmy ogólnie.
No, bo to w sumie ja sam nie kupuję. Co on? Pa, jeszcze ten bramkarz nic się nie ruszył, ty.
Pręt. Pręt! Głupi pręt.
Ty, ja chcę biegnąć, a oni podają, ty. Co to sprint to od dzisiaj podanie?
Ale widzicie, że ja się staram.
Co ty widzisz, że te pręty są powalone?
No, pręt.
Już ci powiem śmieszny żart.
Nawet spokojnie.
Ciąg, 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 portfel ciąg.
No właśnie, w tym meczu treningowym grałem Chińczykami. Właśnie przerypałem, dlatego.
No.
Siema, Ramsey?
Że Mati powiedział ciąg, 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 portfel wciąg.
Ja.
No we, ludzie biedni milcie potem.
No Mati, tutaj masz duże szanse na zwycięstwo.
Motorówa.
Wellington.
Gdzieś motorówę? Gdzieś motorówę? Gdzieś?
Przez czterech! Aż musiałem go popchnąć, ty. Mati, jak...
Co on?
Williams.
Kupi.
Kurde, chciałem tym lobikiem.
Widzisz? <laughs> Jaką ma czapkę tam.
Oczywiście nie obrażamy bramkarza. Musisz ty to powiedzieć, bo ja nic mu nie powiedziałem.
Ja nigdy nie.
Nie wierzę! Czerwono. To jest red card.
Czerwona!
To jest czerwona. Na pewno, bo to szło sam na sam.
Czerwony, dawaj, żółtą i czerwoną było lepiej by było.
Trzy razy dzisiaj. Dostałem już czwarty, to jest czwarty raz. Dostałem dzisiaj czwarty raz czerwoną kartkę, bo w wszystkich meczach, jakie grałem z Matkiem, dostałem kartkę i to jest kolejna czerwona kartka.
No pa i kolejna, no dawaj czerwoną i żółtą. Żółtą.
O, Mati, ty ostatnio przerypałeś nieźle. Chociaż nie trafiłeś. O, masz dobrze ustawiony na początek.
Osłabieniu powinni bardziej uważać przy takich sytuacjach.
Będzie strzelał.
O.
Bramkarz górą.
O, bo inaczej oni przestrzelają i dlatego tak.
O, Mati tam dowolnych nie jest Bogiem. Ale dobrze tak jest! Boże, co ty mnie ciśniesz? I pewnie znowu pójdzie jeden mój strzał i gol, nie? Tak jak było...
No, w ostatnim odcinku.
Dokładnie. Williams, Williams.
No już blisko pola karnego.
Podaj to. Podaj to!
To ja twoich czterech... Ja jestem jeden, a dwóch jest czterech i jakoś ja was cisnę.
Santa Cruz. Podania.
Mati to jesteś kozak. No tak, fajnie. Halo. No ja nie mogę teraz rozmawiać. Nie, no po prostu. No nie mogę teraz rozmawiać. Staje się bardzo ważna sprawa. Mati, porozmawiaj z widzami. Nie, babcia!
Cześć.
Pachniało golem.
Jak widzicie, to dzisiaj mecz 45 minuta 0-0. Ja w ogóle strzelam w tą jego bramkę i nie mogę trafić. Nie wiem czemu. A on zaraz weźmie i raz strzeli i będzie gol.
No znaczy, że tak jest, już wracam. O, już ci sam bramkarz wykopał.
A jak mnie ojedziesz, nie?
Hmm?
To w końcu strzelisz, nie? O co ty?
A.
Weź mu daj czerwoną już 15. Dla jednego zawodnika. On nie potrafi, zobacz. Przewraca się, on mu oddaje piłkę z wrażenia, nie?
<laughs>
Rezultat do przerwy 0.
Nic się nie działo. LOL!
Poradzą sobie w drugiej połowie.
Co?
Pa, fajna obrona, pa. Patrzcie. Najlepsza obrona forever.
Zawodnika i w miarę upływu czasu czuć zmęczenie, ale sami są.
FIFA 15. Dawać, Mati.
Sędzia potraktował to słusznie.
Jedziemy. Mati powinien ten mecz wygrać. Z powodu statystyk znowu. Bo on statystykami mnie miażdży. Duf. Ten... Co ty? Masz 12 gracza.
<laughs> Nie, bo ja tam pobiegłem. <laughs>
Tak wygląda, jakbyś był kogoś z rezerwy. Tak wiesz.
Wiem właśnie.
Bramkarza to szansa dla rywala. Broni i grają
Kontra Matiego. One są najgroźniejsze. Teraz już nie.
w środkowej strefie boiska. A teraz Duff. Strzał z daleka, miał dużo czasu, by dobrze się ustawić i pewnie interweniować. Stąd tak łatwo to obronił.
Musisz to przejąć. Sam tak gruz.
Moi. Mati, coś tak ci nie idzie teraz ta druga połowa.
Nie idzie? Zobacz.
Nie wierzę, biegnie se prosto. Ale jednak skręty są po coś.
Żeby zawrócić?
Pytanie, czy utrzyma się przy piłce?
Hoffman.
To żeś się zapytał?
David Villa.
Co on podał? Co ty, Mati, tam klikasz?
Kapusta. Z grzybami.
Nie wierzę, Santa Cruz. Santa Cruz!
O, strzelaj!
Santa Cruz broni bramkarz Luis Alberto i gol!
No nie ma jak to, no, dobitka.
A ty strzelałeś jakoś technicznie?
Idź do bramki, zostaw mnie! Zostaw mnie!
Mati.
Nie, waliłem, gdzie popadnie. A jak się strzela technicznie?
Nieważne.
<laughs>
Nie powiem. Będziesz kombinował. Jak wiesz kto. Na G. GZ będzie kombinował. Pa.
Zuzia! Zuziu!
Ja się nauczyłem tak lekko strzelać, te strzały są takie epickie.
On jest dziś nie do pokonania.
Nie do pokonania?
Nie pokonasz mnie!
Pa, wrzutę.
Baranie!
Rożny?
Nie, out.
Bezpieczeństwo.
Koper.
Będą mu wdzięczni.
Masz rożny.
Mają teraz okazję.
Ojeju.
No, zostało. Dobra, wybijaj.
Mógł, ale to podanie było odrobinę za wysokie.
Tylko wiesz, że jeszcze dużo czasu.
No wiem.
Ale ty miałeś wysokiego. Ale dobra. Williams. Williams. Czy jakiś. Williams. Nie wiem.
Real love! <laughs> Pa.
Spod opieki.
Zablokował go znowu. Widzisz, ja zawsze blokuję cię jak małpę. <laughs>
Będzie rzut rożny.
Gol.
Wybijaj! Widziałeś to?
Patera. Ramsey! Ale to nie ten Ramsey.
No tak. Sobie możesz strzelić. 15 milionów zawodników przed nim, jego czy nie jego, i on chce strzelić. Mhm.
No jeju.
No nie. No biegnij teraz. Widziałeś Trolex?
Szkoda, mógł przejąć, niewiele brakowało.
Nie, tylko nie ten. Santa Cruz.
Ten!
Santa Cruz! Santa Cruz!
O debilu!
Dawid Villa.
Czemu Dawid biegnie na skrzydle? A, easy.
A bo lubi.
Kurna, ja nie chcę, żeby ten odcinek się tak skończył. Ja nie chcę przegrać. Ale wklepiesz. O, ale wklepa. Za tą klepkę łapka w górę, tylko szkoda, że mu nie wyszło. Ale za tą klepkę, co, Mati, musi być?
Subskrybacja.
Subskrybacja, <laughs> dokładnie.
Koś go!
Patrz, on taki samobój. FIFA, pamiętasz FIFA 14? Mój!
Skoncentrowani
Kurde, 8 minut mam.
mogli wyrównać.
Ty podałeś, ale mnie żeś teraz mylił.
Bo często najwięcej to ja wybijam. Raz żem podał i go skiwałem.
No, gol poszedł takim wykopem. No biegnie do tej piłki, to już nie jest śmieszne.
Strzela! Obronił, ale jest szansa na dobitkę. Główkuje na bramkę.
Co za bramkarz?
Tak.
Nie przepuścił dziś.
Wiem, że jesteś...
A nie jednej piłki? Masz. Główkuj!
Fajny tu główek. Strzelaj do góry. Biegnij po to, będziesz pierwszy. Podał.
No pojedź tą piłkę, a nie Ramsey.
Podał.
Końcówka dzisiejszego spotkania jest
Końcówka dzisiejszego spotkania. Mati kiwa sypka.
Nie, 90 minuta!
Sypka. Sypka.
Ostatnia akcja meczu.
Jedną z ostatnich
Nie, mój!
Kuś go!
Karny! Rzut karny w 90 minucie! Czerwona kartka.
momencie.
Żółta.
Nie miał sędzia żadnych wątpliwości.
Koren.
Rzut karny.
Nie, nie, nie. 92 karne. David Villa.
Jest! Mati jest mistrzem!
Wygrał mecz! Wygrał mecz!
Jest!
Wygrał mecz!
W końcu! W końcu!
Zakończone.
Może mecz nie...
Sebo mógł sobie strzelić bramkę czerwoną kartką, ale to nie wierzę.
90 minuta, rzut karny. Jak mi ty wyczułeś?
Mateusz broni.
Jak mi ty wyczułeś? Patrzałeś?
Normalnie ja się zawsze rzucam tam, gdzie stoi picie koło bramki i jakoś się w końcu udało. Mówię, stoję na środku, on coś tam pyka, pyka, no nie rzucę się, nie? I patrzę, no gol, nie wierzę.
Radość. Yeah.
Po raz pierwszy wygrałem.
A jednak! Piona, Mati, bo to mecz jest znakomity. Co mają robić? Dawajcie łapki w górę jak najbardziej. Idźcie i oglądajcie.
Subskrybujcie i oglądajcie.
Po prostu polecamy.
Cześć!
Polecajcie kolegom. Polecajcie wszystkim. Żegna was.
Sebek Sebek oraz Matek.
Oraz Matek. A więc, no zobaczcie, 90. minutę. No nie wierzę, jak David. Mogłeś tego nie strzelić. No tutaj jeden gol. Ale mecz był epicki, tak?
No to cześć!
Możemy się już pożegnać. Żegnamy was. Narka, siema i żegnamy.
Pa.
Nara!